A mój mąż właśnie robi kolację. Pies myśli, że to dla niego, no ale na dworzu wygodniej, przynajmniej się nie rozsypują rzeczy po tym małym kamperze. Co będziesz robił?
Yy, bułeczki, niech to się zwie.
Aha.
<laughs> Bułeczki, które będą pulchne, grube, przekroimy, wrzucimy coś do środka i coś z tego będzie. Takie pomieszanie haczapuri z polską bułką.
No, ale o co pan chciał?
Chciałem podać przepis, czyli e, mąka, kefir, do tego sól, pieprz, proszę.
Zwykła mąka? Zwykła mąka?
A to napiszę tym, którzy będą e, chcieli wiedzieć, jaka mąka. Czyli mąka, kefir, sól, pieprz, jajeczko, e, troszkę innych przypraw i na koniec oliwa. I możemy odstawić na chwilkę, chociaż to nie ma wyrastać. A co dalej, to będzie dalej. No, a do środka placka trzemy żółty ser. Można dodać e, jeszcze na przykład e, mozzarelli. E, Do tego jajeczko wymieszać, też jakieś tam przyprawy można wrzucić. No i później pokażę, jak to zawijam. Dobra, dzielimy teraz to ciasto na cztery części. Dobra.
Mm.
Dobra, wyrabiamy z tego kulkę, a później robimy cieniutki placek. No i teraz ładujemy serek i zawijamy. I mając coś takiego, delikatnie jeszcze rozwałkujemy i na patelnię rozgrzaną. Dajemy na rozgrzaną patelnię, przykrywamy, mały ogień. Że ciepłe.
Wcale, wcale nie gorące. A. Wow.
Co to, co to z tego wyszło?
<laughs> Au, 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 au.
No, ale jest ok.
<laughs> Uśmiecha się.
Jakaś tam warstwa jak potwór.
O.
<laughs> No i takie kanapkowe potworki możecie szybciutko zrobić na patelni.